Radio Kaszëbë.
W Gdańsku słychać nas na dziewięćdziesiąt dwa i trzy oraz sto sześć i jeden F M. Słuchaj nas również online na radio kaszebe kropka p l.
A skoro pięć minut po godzinie ósmej, to w studiu gość.
Projekt Dialog i współpraca międzysektorowa motorem wdrażania zielonych innowacji w regionie. W skrócie Zielone Innowacje. Co to takiego? Jakie cele temu towarzyszą? Opowie nam dzisiejszy gość Aneta Bożyczko, specjalista do spraw komunikacji Fundacji Inicjowania Rozwoju U P Foundation. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, pani Aneto, jak poniedziałek się zapowiada, bo to trzynasty dzień lutego.
A całkiem nieźle. Byłam dzisiaj zmuszona wstać wcześniej i zmuszona zobaczyć ten piękny wschód słońca, <laughs> więc wyszło mi to na dobre.
To, to zmuszono tak brzmi to tak dziwnie trochę, ale rozumiem, że z miłą chęcią pani zajechała na Mireckiego dwanaście.
<laughs> Oczywiście, oczywiście.
Bo będzie się pani tłumaczyć, ale pozytywnie. Pani Aneto, na początek wyjaśnijmy, jaki jest cel projektu Zielone Innowacje. Co to takiego w ogóle?
Jasne. W Zielonych Innowacjach chodzi nam o to, żeby łączyć ludzi z różnych sektorów w różnych gminach Pomorza. Czyli spotykamy ze sobą osoby, które działają w organizacjach pozarządowych, w biznesie i w samorządach, po to, żeby wspólnie pracowali nad tym, żeby wypracować jakiś, jakiś projekt o celu ekologicznym w swojej gminie dla mieszkańców swojego otoczenia.
Okej, to cel wiemy, a teraz jakie są główne założenia projektu Zielone Innowacje? Pani Aneto, proszę powiedzieć.
Mhm. Projekt trwa na, na przestrzeni dwóch lat. Teraz zaczęliśmy drugi rok trwania tego projektu i przez te dwa lata y, odbędzie się ten proces w sześciu różnych gminach Pomorza. Mm.
A jakie to gminy?
Jest, są to gminy, zaczęliśmy w gminie Gdańsk i w gminie Żukowo. Potem przeszliśmy do gminy Pruszcz Gdański i miasta Lębork. Miasto Lębork jutro będzie miało swój finał wielki, gdzie zaprezentują swoją innowację ekologiczną, a już wkrótce będziemy zapraszać do Kościerzyny i Malborka.
No właśnie, a propos tego Lęborka, no bo to już jutro, czternastego dnia lutego w Walentynki, e, forum międzysektorowe. Co w programie? Co przygotowaliście?
Mhm. W programie na pewno będzie prezentacja tej zielonej innowacji dla, dla Lęborka.
Mhm.
Jest to, już sobie przypomnę, jaki to był tytuł, Park Chrobrego, nowe trasy edukacyjno-sensoryczne, więc jutro będzie premiera tego oto projektu, który zaprezentuje zespół. A później w programie będzie też dyskusja na temat miasta przyjaznego mieszkańcom, bo wokół tego kręci się ten projekt.
Mhm.
I podejm- podejmiemy dyskusję, czy Lębork może być miastem przyjaznym mieszkańcom.
ale także porozmawiamy o roli dialogu i wspólnych działań w budowaniu miasta dla obywateli i obywatelek. I to wszystko rozpocznie się o godzinie jedenastej trzydzieści. Jako że to spotkanie jest już jutro, to nie wiem, czy ktoś jeszcze zdąży do nas dołączyć, ale będzie transmisja na żywo, więc o jedenastej trzydzieści można włączyć nasz Facebook Zielone Innowacje i tam posłuchać, o czym, o czym będzie mowa.
A gdyby ktoś chciał być osobiście, to tylko jeszcze proszę powiedzieć, gdzie to będzie i czy trzeba się jakoś jeszcze zapisywać, czy, czy po prostu można sobie przyjść?
Tak, zapraszamy do zapisów online, do rejestracji. Wszystkie informacje i newsy znajdują się na naszym Facebooku Zielone Innowacje. E, można jeszcze dołączyć. Jutro w Lęborku, w Parku Chrobrego, w Wieży Ciśnień odbędzie się to wydarzenie. To się nazywa Lokalne Forum Współpracy Międzysektorowej. Mm.
To...
I to jest wydarzenie, które jakby podsumowuje pracę zespołów.
Mhm.
I w każdej z tych gmin, w którym, w której realizujemy projekty, proces przebiega w ten sposób, że na początku budujemy ten zespół, to jest około grupa piętnastu osób, z przedsiębiorców, samorządowców i organizacji pozarządowych, aktywistów lokalnych. Zbieramy ich wszystkich razem, stwarzamy im pole do dyskusji i stwarzamy takie warunki, żeby mieli możliwość współpracować na, na rzecz jakiejś lokalnej zmiany. I jak już mamy zbudowany ten zespół, wszyscy są gotowi, zwarci do, do działania, to organizujemy tej grupie warsztaty. Warsztaty metodą Design Thinking. To jest taka metoda, która bardzo skupia się na potrzebach, więc te wypracowane projekty są odpowiedzią na realne, lokalne wyzwania. I tych warsztatów przez okres dwóch, trzech miesięcy odbywa się cztery. To są długie warsztaty, takie sześciogodzinne, więc tam się naprawdę dużo się dzieje i pomiędzy tymi warsztatami też są różne zadania do wykonania, więc ten, ten projekt jest wypracowany też na jakiejś tam przestrzeni czasu i myślę, że to też daje fajne efekty. I potem jak już po tych, po tych warsztatach grupa jest gotowa, to organizujemy właśnie takie lokalne forum międzysektorowe, takie jak jutro w Lęborku. I na tym lokalnym forum międzysektorowym ten zespół z, z przedstawiciela i przedstawicielki tego zespołu opowiadają o tym, co wypracowali, zapraszają też do dołączenia i tym sposobem są gotowi do tego, żeby zacząć wdrażać te, te innowacje u siebie lokalnie. E, Oprócz tego, że mamy, mm, mamy ten proces cały tej grupy, która przygotowuje ten projekt e, w jakichś partnerstwach międzysektorowych, e, to też wspieramy liderów e, i liderki, które są najbardziej aktywne w tych zespołach. I na przykład e, proponujemy im mentoring, czyli takie wsparcie, jak Bo zazwyczaj to są ludzie, którzy bardzo dużo chcą robić, a czasami nie wiedzą jak, na przykład nie wiedzą skąd wziąć środki, skąd wziąć e, jakichś pa- partnerów do działania. E, no to wtedy w takim mentoringu pomagamy im e, wyjść z, tymi, z tą swoją chęcią e, i żeby przerobić te wszystkie swoje pomysły na, e, na wymierne efekty. Mm.
Chcecie być matką chrzestną tego, nie wiem, dla, dla, dla przedsiębiorstw, którzy, że tak powiem, no później wypłyną na szerokie wody? To jest taki zalążek tego wszystkiego?
Hmm.
No, tak to można porównać?
Może jesteśmy faktycznie <laughs> matkami chrzestnymi, nigdy o tym w ten sposób nie pomyślałam, ale rzeczywiście to tak jest, że my, że my cały czas czuwamy nad tym i jeżeli widzimy, że są jakieś, jakieś przestoje w tej pracy zespołu, bo gdzieś zaczyna się na przykład to rozmywać, każdy wraca gdzieś do swoich innych zadań, to wtedy jakoś interweniujemy i znów wskrzeszamy tą grupę, żeby jednak dążyli do wdrożenia tej innowacji w swoim, w swojej gminie.
No bo pomagacie wypłynąć, tak, pomagacie. Mhm. Spinacie ją razem, rozumiem. Pani Aneto, powróćmy do tych jeszcze spotkań, które już się odbyły, bo wspomniała pani, że jutro, czternastego lutego w, w Lęborku fin, finał tych, tych, tych spotkań. Co o poprzednich spotkaniach może powiedzieć pani Aneta Bożyczko?
Mhm. Mhm. W poprzednich gminach, przykładowo w gminie Pruszcz,
Czy były duże, było duże zainteresowanie? O tak zapytam. Mhm.
tak, te spotkania, lokalne fora organizujemy na około trzydzieści czterdzieści osób i z czego około tam dziesięć piętnaście osób to są osoby, które żywo uczestniczyły w, w robieniu tego, znaczy w projektowaniu. I tak na przykład w gminie Pruszcz Gdański widzimy, że faktycznie ta inicjatywa już jest wdrażana, ponieważ tam wymyślono ogród społeczny dostępny dla wszystkich w, to jest osiedle Młody Straszyn w Straszynie, gmina Pruszcz Gdański. I oni we współpracy, z aktywiści lokalni z organizacji pozarządowych, we współpracy z deweloperem, jak się okazuje, da się, organizują ogród społeczny w, na tym osiedlu i nadal zapraszają jeszcze chętnych, jeżeli ktoś, ktoś jest akurat z, te, z tego osiedla Młody Straszyn, to nadal można dołączyć do tworzenia tego ogrodu społecznego.
Panie Aneto, a skąd w ogóle pomysł na takie tego typu wy- wydarzenia?
Bierze się to z tego, że jest to z, jakby nieoderwalna część misji naszej fundacji, bo nasza fundacja Inicjowanie Rozwoju U P Foundation już od jedenastu lat buduje partnerstwa międzysektorowe, co oznacza, że łączymy ludzi z biznesu, organizacji pozarządowych i samorządu. I na przykładzie właśnie projektu Zielone Innowacje akurat tutaj realizujemy cele ekologiczne i, i wzmacniamy to środowisko naturalne otoczenia poprzez tą współpracę. Ale czasami bierzemy inne też cele jakby do pracy, nie tylko ekologiczne, ale także inne cele społeczne.
Tak. <laughs>
Jak dołączyć do Zielonych Innowacji? Bo my o nich rozmawiamy, rozmawiamy, ale może ktoś jest zainteresowany i chciałby wstąpić w, właśnie, pokazać się w tych Zielonych Innowacjach.
Mhm.
Co należy, jak, gdzie się zgłosić, jak dołączyć?
Mhm. Przede wszystkim warto śledzić newsy na tym naszym Facebooku Zielone Innowacje, bo tam są wszystkie nowości. Tak jak wspomniałam, można dołączać jeszcze do gminy Pruszcz Gdański, osiedle Młody Straszyn, gdzie realizują ogród społeczny. W tym momencie jutro będzie zaprezentowany projekt w Lęborku i tam też będzie można dołączyć, więc jak ktoś jest z tamtych okolic, to może posłuchać jutro na przykład na transmisji na żywo o jedenastej trzydzieści, o czym jest ten projekt. I jeżeli mu się spodoba, to można jeszcze dołączyć, niezależnie w jakim sektorze pracuje. A następnie już wiemy to, że będzie rekrutacja do kolejnych dwóch gmin. Będą to gminy, gmina Kościerzyna i miasto Malbork. I rekrutacja już na dniach i potrwa do dwudziestego marca, a warsztaty dla tych grup rozpoczną się pod koniec marca i będą trwały do końca maja, więc trzeba mieć zarezerwowany ten czas w kwietniu i w maju na, na warsztaty, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany taką pracą w, w towarzystwie różnorodnym, bo to na tym też nam bardzo zależy, żeby wyjść, wychodzić z tych swoich baniek i często też jest tak, że jak my, ja akurat jestem z sektora organizacji pozarządowych, to żyję też w tej swojej, swoim otoczeniu, gdzie jestem otoczona ludźmi bardzo aktywnymi, takimi, którzy chcą nieść zmianę, ale myślę, że warto wychodzić też z tej swojej bańki i na przykład zacząć współpracować też z biznesem, który oferuje na te nasze działania społeczne jakieś finansowanie. Czy, czy, czy współpracować z samorządem, który też ma jakby inne, inne zasoby i dzięki temu, że wszystkie te zasoby łączymy, mamy większą szansę na, na sukces.
Pani Aneto, a na kogo tak naprawdę czekacie? Do kogo to jest skierowane?
Zielone innowacje czy generalnie fundacyjne działania?
Tak. Zielone innowacje.
Nie, zielone, zielone, bo to jest chyba wa- bardzo ważny temat.
Zielone innowacje.
Mhm.
Mhm. To kierujemy do wszystkich osób, które chcą, mają pomysły zmieniać coś lokalnie w zakresie ekologii w swojej gminie czy mieście, bo y, przyjmujemy do tego projektu zarówno osoby z biznesu, samorządu i organizacji pozarządowych, a także współpracujemy z mediami, tak jak tutaj dzisiaj z wami i bardzo się cieszymy, że, że chcecie o tym mówić głośno, bo dzięki wam też możemy dotrzeć do szerszej, szerszej grupy odbiorców. No, warunkiem jest to, żeby po prostu być mieszkańcem danej gminy, w której akurat dzieje się projekt.
Dlaczego o tym mówimy, pani Aneto? Dlatego, że to jest dobre. Proszę powiedzieć tylko jeszcze na koniec naszej rozmowy, gdzie potencjalni chętni mogą się zgłosić i żeby wziąć projekt w Zielonych Innowacjach?
Mhm.
Wziąć udział w projekcie, o tak. Mhm.
Zapraszam do kontaktu mailowego na kontakt małpa up foundation kropka p l, a także na nasz Facebook Zielone Innowacje.
i można się tam do nas zgłosić.
A naszym gościem była dzisiaj Aneta Bożyczko, specjalistka do spraw komunikacji Fundacji Inicjowania Rozwoju U P Foundation. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
Radio Kaszëbë.